Dzień dobry Państwu. W poprzednich materiałach zajmowaliśmy się kolejno tworzeniem kursów na wirtualnym kampusie oraz zapisywaniem na nie studentów. Dziś zajmiemy się kwestią uporządkowania i archiwizacji starych kursów, aby zwyczajnie nie spowodowały zbytniego natłoku i nie zmuszały nas do nadmiernego mikrozarządzania. Zapraszam do oglądania. Kwestia archiwizacji kursów, z których nie będziemy już korzystać, jest dość prosta w porównaniu do innych działań na wirtualnym kampusie. Jeżeli chcemy poddać jeden lub nawet kilka z nich archiwizacji, należy się oczywiście zalogować na swoje konto na wirtualnym kampusie. Gdy znajdziemy się na stronie zawierającej nasze kursy, musimy znaleźć przycisk z napisem Zarządzaj kursami, znajdujący się w prawym górnym rogu ekranu. Po kliknięciu go zostaniemy przeniesieni do ekranu, z którego możemy decydować o tym, czy chcemy usunąć, ukryć, zarchiwizować czy też edytować poszczególne stworzone przez nas kursy. Jak widzimy na ekranie, po lewej stronie każdego wiersza znajdują się małe kwadraciki. Możemy je zaznaczyć i odznaczyć wedle uznania. W razie potrzeby zarchiwizowania kursu możemy zaznaczyć jeden lub kilka kwadracików jednocześnie. Gdy już wybierzemy odpowiednie kursy, należy znaleźć przycisk Przenieś, ale proszę go jeszcze nie klikać. Obok niego wyświetla się rozwijane menu, gdzie wymienione są możliwości lokalizacji, czyli foldery na wirtualnym kampusie, do których możemy wybrane kursy przenieść. Po rozwinięciu menu szukamy opcji Jednostki pozawydziałowe, Centrum Nauczania i Certyfikacji Języków Obcych, CNICJO U M C S, Obszary dydaktyczne nauczycieli Centrum, nasze nazwisko, Archiwum, kursy zakończone i następnie wybieramy ją. Potem klikamy przycisk Przenieś. Kurs powinien już wtedy zostać przeniesiony do przypisanego nam archiwum. Dla pewności możemy to jeszcze sprawdzić. Aby to zrobić, należy odnaleźć nasze archiwum w znajdującym się po lewej stronie menu kategorię kursów. Archiwum jest podfolderem znajdującym się pod naszym nazwiskiem. Gdy już wspomniany podfolder znajdziemy, należy w niego kliknąć. Wtedy też zostaniemy przeniesieni do archiwum z naszymi kursami. W kwestii archiwizacji kursów to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.